No witam, witam. Ja jestem oczywiście GOLDZOR i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone Pacific na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj gameplay diamentowych lobby, spoconych lobby, ale za to z najlepszą bronią w chwili obecnej w grze, bo ostatnio nostalgicznie wróciłem do M trzynaście, a dzisiaj będę używał Brena, który jest zdecydowanie najlepszą bronią z Call of Duty Vanguard w chwili obecnej, ale też najlepszą bronią na daleko w samym Warzone w chwili obecnej. Są co prawda bronie, które gdzieś tam oczywiście nawiązują walkę z tym Brenem, ale generalnie Bren jest najprostszy, najmocniej bije, najłatwiej go kontrolować. To wszystko razem ze sobą powoduje, że po prostu ta broń jest najczęściej teraz używana przez społeczność. Setup do Brena na samym końcu, a przed wami dwa gameplaye, w którym zobaczycie, w których zobaczycie moc tej broni. No, nawet na spoconych lobby, no jakby w zasadzie na spoconych lobby to wręcz trzeba tym Brenem grać w chwili obecnej, żeby nawiązywać gdzieś tam kontakt, przynajmniej w moim przypadku. Także będę bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę, to mi pomaga, a ciebie nic nie kosztuje i zachęcam do subskrypcji tego kanału, bo w przyszłości bardzo dużo ciekawych rzeczy. A swoją drogą Bren za kilka dni, może maksymalnie kilkanaście, dostanie nerfa. Więc jeżeli jeszcze nie graliście, korzystajcie z setupu z samego końca i dajcie znać, dajcie znać, czy przypadkiem, czy przypadkiem nie zabija wam się w Warzone w chwili obecnej najłatwiej właśnie z Brena. Miłego oglądania.
Środka chcesz lecieć?
Nie, no na górę.
Na górę? Kurwa, może być młyn na ostry.
Proste, wariacie. Albo dobra, środek, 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 środek.
Ta, młyn, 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 no. Jest ostro tam. Odleciał.
Wiem, wiem.
I o, obity troszeczkę. Nie dałem mu.
Nie.
Nice.
To nie tu.
Jeszcze mam jednego na górze.
Czekaj, bo ja tu muszę wyjść. No, nie mogę wskoczyć. Ej, jak się tu wchodzi, ty? Tu była drabina. Ło, snajper do mnie wali.
O.
Gdzie?
E, górka tam.
A, widzę.
Let's go!
No stary, pięć razy ci to próbuję oznaczyć.
Nice.
Jednego mniej!
No, spikuj, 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 spikuj. No nie spikuję. Nice. Jeszcze jest w środku ziomal, prawdopodobnie. Bo dawał snajpę. W budynku albo gdzieś obok.
Ej. Prawo. Prawo gdzieś. Na blisko, nice. Twitch T V! Ale to nie mnie!
Lego.
Kurde! Ani mnie nie zabił, ani ja jego, nie! <laughs> Pierwszy, ale kurde no. Jakbym go zauważył.
Nie dam mu plomby, bo nie, nie mogę przymierzyć stąd.
Znowu nie Twitch T V, nie wierzę.
Nice.
Twitch T V! Zostaw go!
Dobra. Dobra.
Nie, to nie Twitch T V, sorry. Nice. Czy do mnie gdzieś snajper z tyłu strzelał?
Dobra. Jak biegnie?
Stary, patrzyłem się na czat, nie?
Ale mi dał.
Patrzyłem się na czat.
Snajpa, kurwa. Jak...
Jeszcze żyjesz, żołnierzu.
Tam gdzieś snajpa na plecach jest, stary.
Trafili mnie!
No.
Próbuj się tu czołgać. Ty może przez ścianę cię podniosę.
Spróbuję, spróbuję.
Nie, nie mogę.
Albo patrzcie tam, patrzcie tam. Biec, nie? Mimo.
Co? Tutaj tu mam typa. Twitch T V, let's go!
One Sashin, sashin.
Jest dobrze, wyliżesz się.
Jeden essa. Nie muszę robić świecy, let's go. A jest tu, no.
Jest tam?
Gdzieś z lewej strzela snajper. Fajnie, że coś widać, nie? Kurwa, nic nie widzę, no to jest niemożliwe.
Też, ja też go nie widzę. Z górki tam też schodzą dalej jak coś, więc uważaj. I jeszcze z, gór, z górki dwóch idzie. Za domkiem niebieskim pobiegł, jeden do góry.
Jest drugi. Biegnie do nas. Leży. No nie, no gdzie macie swoje Twitch T V w nikach?
Nice, brawo, super. Mamy kurwa ten bounty, jak oni nas od strefy przytrzymają. Strzela ktoś z prawej.
Tak.
Już ci pomogę, już ci pomogę.
O kurwa, oni mnie widzą?
Ten leży.
Nice. A nie mam ammo w snajpie, nie?
Trafili mnie!
Nice. Jaka ładuję?
Może zmieni zdanie, co?
No nie, ta strefa taka...
Typ tutaj. Nice.
Drugi pod nami, tutaj bez kewa. Dobra, nieważne.
Nice, super.
Ale że on to pikował.
Tak. Sprawdzam lewo jeszcze.
No ja mam już kewiksów, nie?
Typa, typ na lewo.
Powali mnie. E, ja mam nalot, ja mam nalot.
Jeszcze jeden, kurde, wiedziałem, że będzie jeszcze jeden. Gdzieś przede mną, wiesz? Ka- kase, kasetówkę dostałem, nie wiem, gdzieś przede mną.
Gdzie? Ja tam nie mogę podejść.
Ja liczę, że mnie nie dobije. On był gdzieś przede mną w krzakach.
Ja nie mam kewów.
Ja mam dwa. Co ja zakładam. A za moi wszystko?
No, mutane, te kewy mnie martwią.
Tu jest jeden. Dobra, to ja będę miał full kewów. Muszę... Byśmy zabili tego stary z lewej. Czekaj, czekaj, a tego? Czemu go nie zlutowaliśmy? Spierdoliliśmy. Tylko jednego trzeba było lutować.
Dobra, mam dwa.
Nice.
Dobra, to było w miarę tych kewów. Ciekaw jestem, którędy on idzie, ale on chyba tam dołem Max idzie, nie?
Pewnie da. Pójmy go we dwóch.
Nie, totalnie nic.
No totalnie nic nie widać.
Totalne zero.
Mnie widzą jak coś na tym U A V, więc ja od ciebie odchodzę.
Czy tutaj w dołu jesteśmy?
A mnie widzą na tym U A V.
Aha.
Ta, no, no.
Nie no, walić już. Nice. Gdzie?
Krzak, gdzieś.
Ej, to ty kaszlałeś? Ty.
To chyba był on. Ta, ta. To był on raczej.
Kurwa, to jest taki teren, stary.
Zajebisty jest, nie ma co.
Ej, jest tutaj domek. Ten domek. I, i gdzieś na lewo patrzyli. Gdzieś na lewo. Wydaje mi się, że dwa teamy tam będą.
Zignorujcie to.
Bo oni ten domek to mają zajebisty, szczerze mówiąc.
Ale celowali gdzie, gdzieś w lewo. Tego domku. Siedźmy za tym kamieniem.
Ta, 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 są tam typy, no, pod domkiem. Mogę dać bułę.
No daj. Ja patrzę domek. On jest na górze. Siema Mati, witam, hej, hej, hej. To chyba e, bambiki są chyba w tym domku.
Oni ich tam walą z tego domku. Dobra, zostali ci z domku, zostali, zostali ci z domku, zostali ci z domku.
Dobra, dobra, dobra. No to mamy strefę, nie? W sensie nie musimy jeszcze nic zrobić. Ja spróbuję, ja już teraz będę mu dał bima, jak znowu podejdzie do tego okna.
No ja też będę ich zbijał, nie?
Jak, jak powalimy, to od razu podjazd. Je, jest w tym oknie, widziałem lufę. Jest git, jest git, oni muszą wyjść.
Dobra, dobra, mam.
Biega po dachu. Zbity jest trochę. Ja rotuję od razu na prawo. Zmienię pozycję.
Bez kewa w domku, bez, bez kewa w domku.
Dobra. Czekaj, ja tutaj robię sehedi za tym. U mnie jest jeden. Szyszkę mu rzucam.
Leci granat!
Stana dostałem.
Pod ostrzałem! Dobra, dam radę.
Patrzysz mi, czy on...
Podjeżdża ci jeden z prawej.
Gdzie on jest?
Gdzieś za budą, gdzieś za budą.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Ja podjeżdżam tego na górze.
Uuu!
Typ podniósł N Z czterdzieści jeden i nawet strzału z niej nie oddał. Wiesz, co robił?
I know, I know.
<laughs>
Minęliśmy się chyba z typami.
Pewnie tak. Ewentualnie zaraz wejdą nam na plecy, nie?
A, ja lubię tak na pleckach.
O! Przede mną. Co ty robisz, gość?
Nie mam bicia.
Inny team. A on go zabił, zabił ten team. On jest w tym budynku, wiesz? Tutaj. Nie widziałem go! On tutaj leżał? Wow. Ludzie odchodzą i przychodzą, no ta. O.
O kurwa.
It's you're shite.
Nie mam kewów, stary. E, góra jest. Wiesz co, ja tam... Aha, bo tu jeszcze inny team leci.
A.
Nie, to ja tu leżę, stary. Mam dwa kewy. Jeden był ultra nad tobą, nie? W sensie nad tobą był, a jeden ultra szeroko.
Jeden jest, jeden jest na schodach u mnie. Jeden jest u mnie na schodach.
Trzeba przyżukować teraz, bo...
Ginę.
Czemu? Góra zero ma. Góra jest dalej. Ja na martwej wjeżdżam.
Z, yy, znowu.
What is supposed to do?
Nice.
Wow!
Nice.
Ah!
O kurwa.
Idą, oni będą szli na ten zrzut, stary.
To go.
Idą, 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 idą.
Tak, widziałem.
Nie wiem, stary, nie wiem, jak on kurwa to przeżył, nie? Pokażcie mi to. Pokaż, aha. Musiałem do, ja musiałem od dwóch dostać.
Mam ich.
Bo od dwóch dostałem, widzowie, nie? To niemożliwe, że on mnie tak spruł szybko.
To był ten wirus? Nie, to nie mógł być on.
A był mega blisko, przy murze. Tutaj, tutaj rotuje.
Idę tam.
Chodzi na to, że sam. Gdzie jest?
Bez kewa. W dole tam był.
Han, han
Gdzie ziombel?
Info dawał, info.
Że chciał do ziombela zwijkę zrobić.
No, tak bym zgadywał.
Zwiad w akcji!
Ciekawe, nie? On jeszcze tak na szeroko rotuje, no hit. Jest na górce.
Idę tam.
Uwaga, B S P leci na oparach. Wracamy do bazy uzupełnić zapasy.
Zignoruj ostatni komunikat.
Eee.
Jeden na lewo biegnie.
Bez kewa jeden. Ta, obaj, obaj, obaj.
Ta, ten hangar. Jeden widziałem, jak wbiegał. Ta jest. Jeden na górę hangaru poszedł, jeden biega tam po górze hangaru. W sensie to pół, pół pięterko. Leży jeden.
Leci granat!
Let's go. Złotą maskę miał. Też drugi.
Tam, wróg!
Ten, ten już mi specjalnie nie mówi, że typ.
Tutaj dwóch.
E, tam. Jeszcze jeden prawo, jeszcze jeden. Daj mu snajpę, bo się wychyla. Tutaj.
W ruchu.
Nie, bez kewa go zostawiłem. Nie miałem już jak mu dać.
Tutaj jest ten żuk.
Idę tędy.
I tu, tutaj jest team, tutaj jest team.
Nie wiem, cały czas mnie jakichś typów obserwuję.
Idę tędy.
Leży jeden tam na znaczniku. Ej, to ci Call Me Daddy! Tamtego meczu, co jest? A drugi jest tu. A leżą. Ej, co jest? My mamy tych samych typów w lobby, stary. Nie?
No.
Kolejny mecz. Weź mi rzuć do A R-ki, jak nie korzystasz.
<laughs>
Tu są typy.
Tam! Wróg!
Ta, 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 no.
Easy beam, easy beam, on do góry biegnie. Leżą.
Git.
Tam daleko. Tutaj typka mam jednego.
Wróg!
Ale zjebałem. Ty mi patrzysz tą górę, żebym nie dostał pleców, czy za nie za bardzo?
No ja mam tu dwóch typów ogarniętych, nie?
Tutaj trzech typów mam na dole.
Gdzie?
Pode mną.
Tutaj, żeby nie wchodzili, nie? Bo to jest... A gdzie są te typy stąd? Oni się podnieśli i zwinęli na dół na maksa? Są! Mam tu typów.
Czekaj, bo ja tu mam jeszcze jednego.
Tracimy teren. Jazda!
Stary, kurwa. Ja nie wiem, czy ten typ tutaj jeden przebiegł.
Ja mam kawę jak coś. To pusty.
Przyjdź do mnie, to ci dam.
Ale tu są typy. I patrzą się na mnie i oni tu mogą wejść na górę, ja nie chcę ich tu na górę wpuścić.
A ja się boję jednego typa z mojej prawej, że on mi wejdzie na plecy, ale nic kurwa nie widzę z drugiej strony.
Rotuje centralnie pode mną typ na drodze. Dwóch prawdopodobnie rotuje pode mną.
Jeden leży.
Drugi się pali, drugi się pali, zero ma. Zero ma, zero ma. Ten pode mną centralnie. Nice.
No został las gość, nie?
No. O kur... Badętka, nie?
Hmm.
Jesteśmy rozproszeni.
Dobra, ja się wykurwiam.
Bezpiecznej strefy.
Bez sensu.
Das war klar, er hat High Ground. Da hinten.
Warzone zdobyty!
A na sam koniec, jak obiecałem, setup do Brena, którym grałem. Moi drodzy, setup jest standardowy, w zasadzie każdy gra dokładnie tym samym setupem, ewentualnie w pewnych miejscach są zmiany, o tym wam powiem. Natomiast u mnie najlepiej sprawdza się tłumik M X, oczywiście e, chodzi głównie o to, żeby po prostu e, wytłumić tę broń, żeby nie pojawiać się na radarze, gdy strzelamy na daleko, jest to dla mnie szczególnie ważne. Tłumik Merkury, jeżeli się zastanawiacie, zasięg rażenia nam obniża, więc wypada, wypada z obiegu. Lufa druga, zdecydowanie najlepiej się z niej strzela, najlepiej się nią, e, nią kontroluje odrzut e, i poprawia też zasięg rażenia, więc w zasadzie jest, e, jest takim must have'em na tym Brenie. W moim przypadku najlepiej sprawdza się celownik S V T slash, e, znaczy S V T myślnik czterdzieści P U trzy do sześć powiększenia. Jest on też najpopularniejszym, wydaje mi się, celownikiem, natomiast nie każdemu przypasuje, bo jest on zmiennoogniskowy i przy takich, przy takich, em, celownikach a, no, powoduje to, że niektórym się niewygodnie strzela, bo samo im zmienia celownik, jeżeli mają tendencję do wciskania, szczególnie na padach gałki. E, dlatego proponuję Wam ewentualnie tego, ten celownik G szesnaście razy dwa i pół. E, akurat na Brenie mi się nim fatalnie gra w porównaniu z innymi broniami, ale widziałem też osoby grające tym celownikiem, więc możecie próbować, albo oczywiście ten celownik noktowizyjny, który wcale nie jest głupim wyborem również w przypadku Brena. Jeżeli chodzi o kolbę, ja bardzo długo grałem kolbą numer dwa, potem przesiadłem się na kolbę numer jeden i najlepiej gra mi się jednak kolbą numer jeden. Natomiast możecie również rotować między pierwszą a drugą i po prostu podpasować to pod swój playstyle, pod swoje preferencje.
Krótki uchwyt M dziewiętnaście czterdzieści jeden, bo poprawia nam to kontrolę odrzutu. Następnie czterdziestonabojowe magazynki, nie potrzebujecie nic więcej. W sensie tych kul czasami brakuje, zdecydowanie. E, natomiast no, najlepszy feeling jest po prostu z tymi czterdziestonabojowymi magazynkami, bo nie dość, że e, szybkość celowania nie cierpi na tym za bardzo, to jeszcze kontrola odrzutu i celność jest oczywiście poprawiana. Niektórzy grają tymi setkami, ale ja osobiście nie polecam. Amunicja wydłużona, standard do broni na daleko, chwyt polimerowy, standard również do broni na daleko, następnie mocny chwyt, e, co pozwala bardzo mocno poprawić kontrolę odrzutu oraz w pełni naładowane, żeby tego ammo od momentu podniesienia ze zrzutu było od razu dużo. No i to był, moi drodzy, Brenik, to był gameplay z Brenikiem na spoconych lobby, a już w tym tygodniu wleci materiał, gdzie zobaczycie mój rekord na razie na Calderze. Także wyczekujcie i, moi drodzy, życzę wam miłego, miłego, e, co? Miłej reszty dnia. O, to chciałem powiedzieć. Mówi Goldzor, na razie.